Dlaczego upadło ZSRR? O tym napisano tysiące książek, powstało tysiące filmów, jest milion opinii. Ale podstawowym problemem, który doprowadził do tego, że to państwo upadło, oczywiście jest to, że ten, można powiedzieć, ustrój, jaki tam panował, no, nie mógł działać. Zasady, jakie tam panują, nie są czymś, co może być zastosowane w zwykłym, normalnym społeczeństwie, które składa się z zwykłych, normalnych, normalnych ludzi, którzy no, nie są idealni. Ale oczywiście tutaj ta kwestia jest też szersza, o wiele szersza, ponieważ jeden powie, że ZSRR upadło, ponieważ zabrakło pieniędzy i będzie jak najbardziej miał rację. Drugi powie, że upadło dlatego, że było źle zarządzane. No i tutaj też oczywiście pełna racja i te dwie rzeczy się łączą. Ponieważ musimy pamiętać, że ZSRR było państwem, czy też jakkolwiek byśmy tego czegoś nie nazywali, tutaj moje podejście do tego tworu, jak chyba już zauważyliście, jest negatywne, bardzo negatywne. No, to był nasz wróg przez kilkadziesiąt lat i to taki realny, który doprowadził do niestety śmierci wielu z nas. Ale przejdźmy do tego upadku. Oczywiście był to twór, który nie funkcjonował nigdy w sposób sprawny. Do tego jednym z tych bardzo ważnych elementów jego istnienia było przeciwstawianie się innym częściom świata, tym demokratycznym albo tym częściom świata, które z tym demokratycznym światem było związane. I w przypadku tego tworu bardzo ważnym zadaniem było przygotowywanie się do konfrontacji, i to takiej bezpośredniej, pełnoskalowej konfrontacji właśnie z NATO, z Stanami Zjednoczonymi, ale tutaj wrogiem również były Chiny. Wrogów ogólnie ten twór miał sporo. I poza tymi państwami, które należały do niego, które były od niego zależne i które z nim współpracowały, no to właściwie każdy był przeciwnikiem. A żeby przygotować się do takiej konfrontacji, no trzeba mieć odpowiednie siły zbrojne. I te siły zbrojne były bardzo mocno rozbudowywane i były bardzo ważnym elementem ogólnie istnienia tego państwa. Doszło do sytuacji, że to nie los obywatela, to nie rozwój państwa były tym najważniejszym celem, tylko było to zwiększanie swojego potencjału militarnego, co przekładało się na sytuację, że bardzo duży udział budżetu, pracy całego państwa właśnie był wkładany w rozwój tego wojska. Czyli utrzymywanie w pełnej gotowości, szkolenie, wymiana sprzętu, budowa zapasów na wypadek tego spodziewanego konfliktu, czego efekty widzimy dzisiaj i te kilkadziesiąt lat składowania, produkowania, można powiedzieć, tego sprzętu obecnie jest wypalane, no ale to nie jest kanał o tym, o tym mam inny kanał, Technika i Maszyny, zapraszam. I to było drogie. To było czymś, co wyeksploatowywało to państwo. Tylko że doszło do sytuacji w latach 70., gdy cena ropy naftowej, tych surowców strategicznych, tych surowców, które są bardzo ważne, w wyniku konfliktu, o tym nie będziemy mówić, już ten temat jest poruszony na kanale. Chodzi oczywiście o ten konflikt, który doprowadził do tego, że ta cena ropy naftowej i innych surowców również wzrosła bardzo mocno. I w tym państwie, w którym zawsze brakowało kasy na wszystko, chociaż na, można powiedzieć, wojsko nie tak bardzo brakowało jak na inne takie rzeczy jak szkolnictwo, czy też zapewnienie obywatelom rzeczy, które potrzebują, żeby normalnie istnieć, to rozpoczęło się w latach 70. coś, co spowodowało, że tych pieniędzy było więcej. I te pieniądze zostały zainwestowane nie w taki sposób, można powiedzieć, bardziej długofalowy, czyli na przykład w rozwój przemysłu, rozwój państwa, tylko duża część tego nowego dopływu gotówki w różnej formie została po prostu wrzucona w zbrojenia. W zbrojenia, które były kontynuowane w latach 80., ponieważ tutaj najprawdopodobniej z pełną premedytacją Stany Zjednoczone stwierdziły, że nie dojdzie do konfliktu pełnoskalowego i nie wolno doprowadzić do sytuacji, że to ZSRR oczywiście będzie dalej stanowiło zagrożenie, więc należy coś z tym zrobić. I postanowiono, że rozpoczną się zbrojenia. Rozpocznie się wyścig zbrojeń, który będzie mógł doprowadzić do sytuacji, że ZSRR w końcu nie wytrzyma. Nie wytrzyma gospodarka, nie wytrzyma społeczeństwo, no i nie wytrzymają politycy. I właśnie ten wyścig zbrojeń w latach 80. spowodował, że udział wydatków na zbrojenia w ZSRR stał się gigantyczny.
To były naprawdę gigantyczne kwoty, które wydawano na tą spiralę zbrojeń. Wydawano bardzo dużo, jeszcze więcej niż wydawano wcześniej. Chociaż i wówczas wydawano bardzo dużo. Odbiło się to na wszystkim. Na budżecie, na przemyśle, na społeczeństwie. Zaczęły się problemy. Problemy, które się zwielokrotniły, gdy doszło do sytuacji, że ta ropa naftowa, cena ropy naftowej i innych surowców zaczęła się obniżać. To już nie był czas, że te surowce zapewniały gigantyczny dopływ gotówki, pieniędzy. Gdy te ceny zaczęły spadać, a zbrojenia się nie zakończyły, zaczęło brakować kasy, zaczęło brakować pieniędzy. No i ZSRR, które było takim olbrzymem na glinianych nogach z niezbyt nowoczesnym przemysłem, z ograniczonymi możliwościami zmian, unowocześniania, wprowadzania nowych technologii, doszło do sytuacji, że ten olbrzym zaczął się chwiać. Zaczął się chwiać bardzo mocno i okazało się, że naprawdę te nogi są gliniane. I te lata, gdy wydawano tylko na zbrojenia, ograniczono inwestycje, ograniczono opracowywanie nowoczesnych technologii, nie patrzono też na społeczeństwo, ono wytrzyma. No i takie podejście, jak widać, funkcjonuje do tej pory. Zaczęto dochodzić do miejsca, w którym to wszystko już powoli zaczynało się chylić ku upadkowi. Ale oczywiście ówczesne władze wcale nie miały zamiaru tej władzy oddać. To nie jest tak, że oni to oddali bezinteresownie, że oni z uśmiechem na ustach doprowadzili do sytuacji, że to wszystko padło. Cel był zupełnie inny. Do tego upadku miało nie dojść. Miało dojść do reform, miało dojść do pewnych zmian, które pozwolą temu państwu, czy też temu organizmowi, który zrzeszał różne państwa i wiele narodów, miało to wszystko, te zmiany doprowadzić do momentu, że władza zostanie utrzymana. Reformy spowodują, że to społeczeństwo troszkę się uspokoi, przemysł troszkę się rozwinie, ruszy, troszkę dojdzie do zmian politycznych, ustrojowych, damy wam troszkę wolności, no ale zostaniemy przy władzy. Tylko że przeprowadzenie tych reform się nie powiodło. To tak jak przeprowadzenie operacji człowieka, którego stan jest już zły. Operacja, choćby się udała, tutaj się nie udała, mogłaby być udana, no ale pacjent i tak nie wyjdzie z tego, no ponieważ jego stan był tragiczny. I tutaj stan gospodarki, społeczeństwa był tragiczny. Zacofanie, gigantyczne ograniczenia, Długi, brak, można powiedzieć, dopływu odpowiedniej ilości gotówki, to wszystko spowodowało, że doszło do reform, które się nie udały i efektem tego oczywiście był upadek ZSRR. To nie jest tak, że ZSRR, jego władze nie chciały dłużej, <laughs> można powiedzieć, istnieć tej całej organizacji. No nikt władzy nie oddaje samowolnie, tutaj ta władza oczywiście nie została oddana, ona została zachowana, tylko że zmieniły się twarze u góry. Tak należy na to spojrzeć, chociaż część z tych najbardziej twardogłowych została usunięta z różnych powodów. Więc brak możliwości reform, sprawczych reform, takich, które naprawdę by coś zmieniły, załamanie gospodarcze, sytuacja, w której nakręcone zbrojenia spowodowały, że nie było kasy, nie było pieniędzy na te ważniejsze rzeczy, nie było, można powiedzieć, środków na dalszy rozwój, co było efektem między innymi tego, że ta gospodarka była po prostu jaka była i dodatkowo jeszcze obniżka cen surowców. To wszystko doprowadziło do tego, że ZSRR zaczęło chylić się ku upadkowi. I można było oczywiście przeprowadzić to w ten sposób, że dochodziłoby do dalszych prób utrzymania tej władzy, ale ktoś jednak stwierdził, że zrobi się inaczej. Zrobi się taki reset, ale nie twardy reset, tylko taki troszkę bardziej miękki reset. Doprowadzi się do sytuacji, że oczywiście dojdzie do rozpadu. Tutaj nikt nie chciał tych państw wypuścić. Nikt nie chciał, żeby powstała Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia i inne, można powiedzieć, państwa, które odzyskały niepodległość po upadku ZSRR. No ale ta sytuacja zaczęła po prostu też być taka, no, że ta władza nie miała aż tak dużo do powiedzenia. A Wielki Brat cały czas patrzył. Wielki Brat cały czas patrzył i się obawiał, że ten upadek ZSRR może doprowadzić do dużych problemów. Do dużej ilości państw, które będą posiadały broń atomową i mogą pojawić się problemy. Dlatego ten upadek nie był tak duży, jak mógłby być. Dlatego te lata 90., czyli to, co było po upadku ZSRR, nie było aż tak ekstremalne, jak mogłoby być, gdyby pozwolono na taki prawdziwy upadek, gdyby nie było tego wsparcia amerykańskiego, gdyby nie było tego wsparcia tych państw demokratycznych. Stwierdzono, że chaos będzie gorszy od stworzenia państwa, które nadal będzie silne, nadal w przyszłości będzie stanowiło zagrożenie. O tym nie chciano pomyśleć, albo też spodziewano się tego, ale stwierdzono, że chaos po takim potężnym upadku ZSRR jest czymś niewskazanym. Dlatego ten upadek był, można powiedzieć, w miarę ograniczony. Ale był to efekt po prostu ograniczonych możliwości tego państwa, tych państw. Niewystarczająco rozwinięta gospodarka, zbyt duże sumy wydawane na zbrojenia, ograniczony dopływ od pewnego momentu technologii zewnętrznych, ale co ważniejsze, finansowy. Są to rzeczy, które doprowadziły do tego upadku. Wiele osób wskaże też odpowiednią politykę tych, można powiedzieć, państw zachodnich. No, niektórych polityków tutaj też było różnie w latach 70. średnio, ale w latach 80. już to działało w o wiele skuteczniejszy sposób. No i ten, jak to niektórzy powiedzą, pudrowany trup, no musiał upaść, prędzej czy później. Tu się okazało, że o wiele wcześniej niż się wszyscy spodziewali. Nikt nie spodziewał się, że ta sytuacja tego państwa, tych państw, tego ZSRR jest aż tak zła. Nikt nie spodziewał się też, że te koszty, jakie ponosi ZSRR na zbrojenie, na utrzymanie, można powiedzieć, tego wojska, że są one tak duże i tak mocno obciążają to państwo. Nikt się nie spodziewał, że po prostu gdy dojdzie już do tąpnięcia, gdy dojdzie do obniżki censurowców, gdy dojdzie do jeszcze większego zwiększenia się tych zbrojeń, to państwo po prostu nie wytrzyma. I tutaj nie chodzi o to, że to społeczeństwo nie wytrzymało. Ono po kilkudziesięciu, niektórzy powiedzą po setkach lat, no, bycia w takiej formie życia, czy też można powiedzieć pod taką władzą, pod jaką było, no ono się tak mocno nie buntowało. Musimy zdawać sobie sprawę, że my jednak mieliśmy te kilkadziesiąt lat troszkę innego podejścia, my się zmieniliśmy. To nie jest to podejście to nie jest jeszcze to podejście z wieku XVII, XVIII, XIX, które tam nadal było. No i może jest. My jednak zakosztowaliśmy takiego normalnego, nowoczesnego życia. Oni nie. Więc upadek rozpoczął się o wiele wcześniej. I czynników było kilka, później była próba naprawy, która się nie powiodła. Stan był zbyt ciężki, możliwości poprawy były ograniczone, no i mamy efekt i w rezultacie mamy upadek ZSRR, powstanie kilku państw, niestety to wszystko zahamowane przez strach, że chaos będzie niebezpieczniejszy od głębokich reform. Kilka lat ciężkich w przypadku tych państw, w przypadku innych państw jeszcze dłużej. I niestety pomoc, próby powstrzymania dalszego upadku, no i odbudowa i znowu pokazywanie zębów i sytuacja się powtarza. No, nie nauczono się na błędach, nie nauczono się na tym, że jest prosperita i należy ją wykorzystywać w sposób troszkę inny, nie tylko pasąc te wybrane osoby, te osoby, które mogą wszystko i mogą mieć gigantyczny majątek. Postanowiono, że wszystko pójdzie w zbrojenia, no i teraz mamy wykorzystanie tego zbrojenia i tych dziesiątek lat gromadzenia zapasów. Pracy całego państwa, żeby zgromadzić zapasy na wypadek wojny. I teraz to jest wszystko przepalane i te dziesiątki lat produkcji czołgów, amunicji, innych rzeczy teraz jest zużywane. Więc ta historia w mojej opinii nie zakończyła się na przełomie lat 80., 90. Ten upadek jest po prostu przerwą. Taka przerwa, która nie stanowiła zakończenia istnienia pewnego organizmu, organizacji, tylko teraz mamy kontynuację. I czy ten upadek będzie znowu wyglądał w sposób podobny? Nie wiem. Wiemy, że już raz do tego doszło, no i efekty mamy widoczne do dzisiaj. Dla nas bardzo dobrze, dla nas oznaczało to oczywiście wydostanie się z pod kurateli tego niebezpiecznego sąsiada. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.